Witam serdecznie. Dzisiaj dzięki Epic Games w strefie darmowości i taniości, która ostatnio zmieniła się w strefę wyłącznie darmowości, mamy grę InnerSpace. Gra jest no hmm, dziwna troszeczkę. No generalnie hmm, w sumie generalnie chodzi o to, że byli sobie jacyś obcy, obca cywilizacja, która zostawiła relikty, które mamy zbierać, e, części do naszego stateczku. Wow, e, tak w ogóle to <clears throat> tutaj również pływa zepsuty stateczek, z którego pilotem możemy sobie porozmawiać. Spróbuję teraz zadokować do niego. Niestety gra jest za darmo, ale wersja e, polskojęzyczna niestety gra nie dysponuje. E, no tak, mamy szukać części do naszego samolociku a, oraz do stateczku, który jak widać troszeczkę dymi. Póki co muszę unikać wody, ponieważ mój samolocik jeszcze nie potrafi nurkować, ale będzie to mógł robić. No dobra. Aha, te sznurki mam przeciąć, racja. Zapomniałem o sznurkach. Hmm, no cóż, no to... No to startujemy. To wszystko. Pa. Eee, szukamy sznurków. E, a, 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 a. Eee, coś, tak, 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 tak. Eee, powrót, powrót, powrót. Okej. I latamy. Hmm. Sznurki. A, tu są sznurki, dobrze. Dobrze byłoby się nie rozbić. Jeszcze nie udało mi się rozbić, ale może przez to, że gra raczej dość delikatnie do mnie podchodzi. Au, au!
No i jeszcze... O, a tą jedną też przeciąłem? Wow! No cóż, widać, jak widać, gra również wizualnie troszeczkę inna niż to zwykle bywa. No cieszy zawsze jakaś tam innowacyjność, chociaż... Okej. Wlatujemy do tunelu. Znaczy próbujemy wlecieć do tunelu, nie rozbijając się. Wow, coś nas tu zasysa. Chyba. O, część. Wolniej, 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 wolniej. I teraz szybciej. Wow, au, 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 au. E, no, sorry za emocje, ale hmm. No właśnie. E, nie wiem, co się właściwie stało. Chyba powinienem próbować wrócić do, do statku. O, tam widać jeszcze jakąś część chyba, bo złote. Eee, możemy zbierać również te, te, te takie żelki. Hmm. Nie wiem po co. Może one coś dają. Auć! Eee, coś mi tu zaczyna łopotać, jeśli chodzi o a, mój samolocik. Hmm, spróbuj. Aha, na tych orbitkach sobie lądujemy, zatrzymujemy się. Możemy sobie wycelować e, mniej więcej, gdzie chcemy lecieć. E, no na przykład chcemy polecieć tam, mniej więcej oczywiście. Wystrzeliwujemy stateczek i lecimy. Może później będzie to jakoś bardziej przydatne. Na razie hmm, nie wiem, czemu nie miałbym po prostu tam polecieć. O, a cóż to się stało? O, dobra, o, lecimy, dobra, pogadamy z tym naszym pilocikiem, bo coś tu znaleźliśmy. E, dobrze, no <laughs> nie podejmuję się również jakichś instruktaży hmm, e, dotyczących gry. Póki co, jak to zwykle w Epic Games, przez jakiś czas gra jest za darmo. Nie wiem, co może być jeszcze bardziej, bardzo istotne tutaj. Hmm. W zasadzie, w zasadzie dość trudno chyba się w to gra z samą klawiaturą. Joypad raczej jest potrzebny. Eee, no i o znajomość angielskiego, bo ha, ha, ha. Albo innego języka z wymienionych. Nie wiem, czy to może pokażemy, jakie są języki do wyboru. Hmm.
O, a cóż tu mamy? Dobra, może zobaczę jeszcze, co to mogę. Over. Aha. To kawałek jakiegoś mechanizmu. I co on robi? A on robi nic. A tu? Mm, on również robi nic. Tylko bateryjkę możemy sobie tu... W... Nie, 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 nie. Bateryjkę możemy wpiąć. To jest, to, to jest ba- bateria. I pick up. O. Plug in. O. Remove. Ej, a następny etap? No, no, nie, dobra. Ech, języki. Eee, angielski, francuski, niemiecki, włoski, japoński, portugalski, rosyjski, hiszpański i z... i chiński. I chiński. Hmm. Schu. Schu, to chiński. Hmm. Eee, no tak, ale nie, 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 bo zaraz wszystko zniknie i nie będę wiedział, gdzie to wyłączyć. Dobrze. Eee, dobrze, pożegnamy się jeszcze chwilę sobie polatując. Przewinę, bo i tak nie wiem, o co chodzi. Znaczy wiem, o co chodzi. Never mind. Never mind, pa. Um, możemy zmieniać tego naszego, ten nasz samolocik. Zdaje się. Później uzyskamy jakieś części, które są potrzebne do nurkowania. Dobra, wracamy do tunelu. No, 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 no. Um, tak. Um, Okej.
Tu jeszcze gdzieś coś chyba było. A, a tu na przykład? Jakbyśmy wylecieli, to co? Gdzie? Gdzie jesteśmy? Gdzie byliśmy? No, skoro tak, to dlaczego wcześniej nie mogliśmy? Wow, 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 zwolnij. Mhm. To je, a ja się biedziłem, żeby otworzyć wyjście. Eee, wow, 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 to wiatr taki. Wolniej. Wow. Eee, no mówiąc szczerze, no nie jestem jakimś super pilotem z samolocików, ale hmm, nie jest tak znowu wcale łatwo nim sterować. Szczególnie, że raczej leci sam do przodu. Zatrzymać się całkiem nie sposób. A, tu chciałem wlecieć. E, tak? Nie. Au, au! Hmm, nie, nie tu. Dobra. Nie, to w zasadzie wszystko. To już... Tak? A może tu? Ui! Takie rzeczy można... Eee... Left stick. Tak, celować, a potem lewe ramię. Opsa, urok. A dlaczego tak? A, tu jest jeszcze jakaś część. Um, także. Au, wow, wow. Hmm. O, tym można obracać. A. Okej. Podłącz. Podłącz. A, wow. Piękna rzecz. Nie wiem, co robi, ale hmm, dobra. Eee, aha, o, e, e, no dobra, to he, e, spróbujemy wrócić. Nie, e, tak. Wow, o, wow, to szyba. Hmm. Okej. Okay. Um, gdzie jest nasz archeolog?
A, tam widzę, widzę, dobra. Zrobimy upgrade i myślę, że na tym chyba sobie zakończę. Wii. Mm, deliver. O, eee, nie wiem co to, ale o. Nie, no na pewno jest ładniejszy teraz. Eee, jest to świetna okazja, żeby zakończyć odcinek. Eee, zapraszam do pobierania, a przynajmniej rezerwowania sobie, chociaż gra w sumie, jeśli chodzi o miejsce na dysku, leciutka. Nie ma nawet dwóch giga, więc tylko brać, grać, cieszyć się i próbować rozgryzać, o co tu chodzi. No i to byłoby wszystko. Do zobaczenia w następnych odcinkach, które zafunduje nam e, póki co na razie tylko Epic Games. Ja myślę, że pozostali e, powinni e, dołączyć do nowej mody rozdawiennictwa gier za darmo, która to moda, no nie powiem, nie powiem, podoba mi się straszecznie. No cóż, to wszystko. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.